Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić moje nowe dziecko. To znaczy nie tak już nowe, bo kilka razy już wspominałem o tym, ale to gdzieś tam cały czas czekało w zawieszeniu, po prostu sobie pomalutku to tworzyłem, pomalutku sobie uzupełniałem, po prostu przyjmowałem sobie gdzieś na to koncepcję, jak chciałbym to prowadzić. No i teraz już czas rozpocząć. Ten rok to będzie mój rok, tak sobie cały czas gadam. I zamiast rozwijać moją sprzedaż detaliczną gdzieś na inne platformy, gdzie, gdzieś, y, po prostu ba- dalej bawić się w detal, no to ja postanowiłem troszeczkę od tego odejść, ale oczywiście nie będę, nie będę zaprzestawał, cały czas będę się w tamtym kierunku też rozwijał, ale już tak na to wszystko, już tak na mój biznes patrzę po prostu tak z góry i tak już pomału, już jest fajnie, fajnie się wszystko toczy, fajne są przychody, fajne są obroty, fajnie się to wszystko rozwija i teraz po prostu stawiam na hurtownię, czyli, czyli moje nowe dziecko. Moje nowe dziecko, jak to brzmi. Widzicie tutaj teraz screena, w którym, do, w które pierwsze moje odcinki. Uruchamiam sklep na Allegro i dzisiaj jest odcinek Uruchamiam hurtownię internetową. I to się działo dwa i pół roku temu. Tutaj kolejny odcinek, widzicie, pierwsze koty za płoty, pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć złotych przychodu, no i trzysta paczek. Także jest to przełomowe i mówię do siebie z przyszłości, żebym ten odcinek obejrzał za dwa lata, za trzy lata, za rok. Zobaczymy, w jakim wtedy będę miejscu. I tutaj możecie też zostawić komentarz, bo będziemy te komentarze, będę je czytał za dwa lata. Także ja mam nadzieję, że ze mną wytrwacie. No i troszeczkę o hurtowni. Hurtownia handmade kropka p l. Nie przygotowałem jeszcze sobie ani żadnej grafiki. Tą, tą hurtownię tworzę na aplikacji, znaczy na aplikacji, na, na Shoperze po prostu tworzę, no bo tego Shopera już znam, jest intuicyjny, fajnie mi tutaj śmiga. Także po prostu tylko to znam, no nie zamierzam się uczyć niczego innego. Jest ta platforma, to niech sobie jest. No i tutaj już mam pododawane kilka sznurków, kilka dodatków drewnianych, gdzieś tam przekierowu-, będę przekierowywał pomalutku moich klientów, którzy gdzieś tam troszeczkę więcej hurtowo zamawiają. Będę tutaj, nawet tutaj gdzieś mamy jakąś chyba zakładkę z jakimś kursem, że po prostu tutaj będzie też gdzieś można jakiś kursik mój kupić. Mam aktualnie tylko jeden, także aczkolwiek tyle dostaję maili o to, o te... Dobra, nie będę się rozwijał. Hurtownia Handmade jest uruchomiona, można już zamawiać. Pierwsze zamówienia już są. Pokażę Wam teraz, jak, co aktualnie już zrobiłem, jakie mam aktualnie plany, jak przekierowuję klientów, jakie podpisuję umowy Także zapraszam dalej. Pierwsze co, to dostawa. Żeby klienci nie zamawiali u mnie, gdzieś tam nie wchodzili i nie zamawiali po jakieś sobie tam sto złotych, czy dwieście złotych, czy trzysta, no to zrobiłem coś takiego, że darmowa, że kurier InPost po prostu kosztuje pięćdziesiąt złotych. Czyli jak ktoś wejdzie i kupi ode mnie dwadzieścia sznurków, no to będzie musiał pięćdziesiąt złotych zapłacić za dostawę. Zwię- zamówienia powyżej pięciuset złotych brutto, dostawa jest darmowa. Tutaj tą dostawę za chwileczkę myślę sobie, że zwiększę na osiemset złotych, może na siedemset, może na tysiąc. Jeszcze nie wiem. Po prostu, żeby odstraszyć klientów detalist-, detalistów, żeby oni po prostu tutaj w tej hurtowni nie kupowali. A już Wam powiem też, dlaczego tak jest. Hurtownia została już uruchomiona tak naprawdę z rok temu, gdzie praktycznie w ogóle jej nie używałem. Gdzieś to był mój projekt, oczywiście był projekt kupiony, zapłacony, nie był prowadzony, także... Ale w międzyczasie jakieś rzeczy się tam działo, coś się uzupełniało, cały czas o tym myślałem. I są tu jakieś zamówienia. Tak naprawdę jest trzydzieści dwa zamówienia przez ten cały okres wpłynęły. Jak sierpniowe, wrześniowe, wrzesień, wrzesień, październik, październik, listopad, coś tam w grudniu. I widzicie tutaj, że są zamówienia po pięćset złotych, pięćset, pięćset, siedemset, pięćset, jakieś tysiąc dwieście. No i skąd tutaj się wzięli ci klienci? No i ci klienci wzięli się z mojego sklepu internetowego, bo mam sklep internetowy, gdzie sprzedaję sznurkę, sznurki i jest taka zakładka sprzedaż hurtowa. I zapraszamy do naszej hurtowni w w w kropka hurtownia handmade kropka p l. I tutaj z tego sklepu internetowego trafiali tam klienci do hurtowni. I teraz mój błąd był taki, że wszystkie te sznurki, czyli na przykład jak był sobie jeden sznurek, no to sprzedawałem go tam za jakąś kwotę, no i klient wchodząc sobie, na przykład miał do wydania tam pięćset złotych, tysiąc złotych czy ileś, wchodził sobie na hurtownię i tam sobie robił zamówienia, czyli wrzucał sobie pojedyncze sznurki do koszyczka, wrzucał, wrzucał, wrzucał. Jak mu się uzbierało za pięćset złotych, no to miał wysyłkę gratis i był zadowolony i dużo, dużo, dużo taniej kupił, a ja tak naprawdę na tym nic nie zarobiłem. Bo w hurtowni chodzi o to, że ja szybko pakuję te paczki, te paczki za pięćset złotych, za tysiąc, że to jest tak naprawdę bardzo szybko uszykować, więc wprowadziłem w hurtowni, że nie kupujecie jeden sznurek, tylko musicie od razu kupić wielopak, czyli dwadzieścia, dwadzieścia sznurków. Czyli jak dodacie sobie jeden sznureczek do koszyczka, no to tak czy siak Wam do tego koszyczka dwadzieścia sznurków wrzuci. I tym oto sposobem będę też detaliści, żeby w żaden sposób nie kupowali w mojej hurtowni, tylko żeby kupowały jakieś gdzieś tam firmy inne. No i tutaj właśnie w tym temacie ta hurtownia, no bo sznurki, sznurki to sznurkami, sznurki w hurcie, no to sznurki w hurcie. Ja będę tutaj rozwijał bardziej moje produkty i to jest tak jakby kolejna gdzieś tam gałąź, że w tym, w tym rękodziele, że po prostu ja będę producentem niektórych produktów, wielu produktów w sumie będę coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, że ja będę producentem i ja będę mógł zaproponować fajną, konkurencyjną cenę i wiem o tym, że klienci gdzieś tam będą ode mnie kupowali, no bo to będzie atrakcyjne, to będzie fajne, to będzie innowacyjne, to będzie z trendem, czyli aktualny trend jest na coś, no to ja ten trend będę wykorzystywał na to, żeby gdzieś tam w mojej hurtowni sprzedawać. Mam też fajny, fajna będzie zakładka, bo będzie zakładka dotycząca sklepów, po prostu stacjonarnych. Będę takie fajne standy szykował, mam już nawet kilka pomysłów, jakie to będą standy, że po prostu będzie mógł sobie jakiś sklep stacjonarny w każdej chwili wejść. O, zamawiam sobie tego standa i tego standa. No i te standy może sobie postawić w swoim sklepie. Także w tą stronę będę szedł i właśnie pod to wszystko to jest też, że powstaje powierzchnia biurowa, gdzie będzie biuro do obsługi tego wszystkiego, gdzie będzie biuro, które będzie się zajmowało tworzeniem produktów, gdzieś tam śledzeniem tych trendów i będzie jeszcze większy magazyn na to, żeby te towary hurtowe gdzieś tam trzymać. Czyli to się wszystko ze sobą wiąże. To nie są nowe biznesy, to nie jest ciągnięcie kilkunastu srok za ogon, tylko to się teraz wszystko zaczyna zazębiać i uzupełniać i zacieśniać i po prostu, i po prostu z dnia na dzień, z dnia na dzień cały czas rosnę w siłę, no bo teraz tak naprawdę, jeżeli chcielibyście wejść na Allegro ze sznurkiem, kupicie od producenta, wyprodukujecie nawet sami, nie wiem, sprowadzicie go z Chin, czy z Turcji, czy z, nie wiem, czy z Hiszpanii, nie wiem, gdzie tam jeszcze można dość tanio kupić sznurki, no to tak czy siak się bardzo ciężko będzie Wam się wybić, no bo ja nie wiem, trzeba by wejść z jakimś po prostu ogromnym, nawet jakbyście mieli ogromny kapitał, ogromny magazyn, no to teraz już to będzie coraz, coraz, coraz cięższe, no bo ja się cały czas zbroję, cały czas dokupuję sprzętu, cały czas dokupuję, cały czas dokupuję różnych rzeczy, które rozwijają po prostu i, i będę Wam o tym opowiadał, no bo teraz tworzę już coś nowego i teraz już nie będę się musiał bać, że ktoś przyjdzie, że ktoś ukradnie mi pomysł. Tak naprawdę możemy tylko współpracować, więc jeżeli coś tworzycie, jeżeli coś, nie wiem, chcecie stworzyć, robić, produkować, no to moja hurtownia będzie czekała otworem, nie, otworem tak się mówi, otwarta będzie, o, dla wszystkich, więc jeżeli będziecie mieli jakiś produkt, który będziecie chcieli sprzedać, ja go chętnie dodam gdzieś tam do mojej hurtowni, byleby zarobić. Także jak widzowie też chcą gdzieś tam swoje produkty sprzedawać, no to oczywiście, no mówię, kategoria gdzieś tam taka handmade, rękodzieło, coś dla dzieciaków, tworzenie jakieś, w tej kategorii będę się obracał, aczkolwiek no z niczego nie rezygnuję, bo wprowadzam liny, wprowadzam worki, a to nie jest tak naprawdę kategoria handmade, tylko to są bardziej kategorie przemysłowe.
Kolejny krok, jaki poczyniłem w, gdzieś tam w reklamie, w reklamowaniu tej hurtowni Handmade, no to jest na centrum handlu hurtowego wykupiłem sobie, wykupiłem sobie tak jakby na rok abonament. Rok abonament kosztował chyba dwa tysiące sześćset albo dwa tysiące siedemset brutto. No i tam można dodawać te ogłoszenia. Jak widzicie, trzydziestego jedenastego kupiłem, a teraz dopiero po półtora miesiąca zaczynam dodawać pierwsze gdzieś tam pierwsze produkty. No i zobaczymy. Na razie tylko sobie dodaję, niech one sobie będą. Jest czas, to dodaję, nie ma czasu, to nie dodaję. Pomalutku każda wolna chwila jest zagospodarowana. I zobaczymy, może się trafi jakiś klient właśnie już z, ten, z tego centrum handlu hurtowego. Może gdzieś tam moja hurtownia zacznie się fajnie pozycjonować, no bo będzie miało coraz więcej odnośników do mojej hurtowni, więc może Google wrzuci ją w jakąś tam fajną, e, fajną na pierwsze miejsce, drugie czy trzecie, no bo można się dość fajnie wypozycjonować jak na razie, bo praktycznie konkurencji nie ma, a wydaje mi się, że rynek się bardzo mocno rozwija i rynek będzie się bardzo mocno rozwijał jeszcze przez długie, długie, długie lata. Może nie rynek sznurków, tylko rynek ogólnie rękodzieła, rynek tworzenia, rynek mm, tego typu, no po prostu jakieś tam rzeczy ze sklejki, jakieś tam dodatki drewniane, taki, no nie wiem jak to ująć, po prostu ten rynek, kategoria rękodzieło, handmade, hobby i to wszystko, no bo to będzie się po prostu rozwijało. Jakiś czas temu był trend dotyczący kolorowanek, te kolorowanki były wszędzie, że dorosła osoba zestresowana, powiedzmy, albo chcąc się odprężyć, kupowała sobie kolorowankę i sobie ją kolorowała. To jeszcze jest dość popularne, ale rynek już został tym zalany. No to jak kolejny trend będzie się jakiś tam tworzył, no to ja będę od razu reagował. Czyli będzie produkt na mojej hurtowni, z mojej hurtowni będzie sprzedawany na Allegro w dropie, będzie wszędzie on po prostu dostępny, więc to się wszystko tak fajnie będzie zazębiało. I jak wchodzi nowy trend, no to inne firmy gdzieś muszą się do tego dostosować. A ja będę miał od, od całe centrum dystrybucji i od razu na przykład Wy będziecie chcieli stworzyć taką kolorowankę, albo z-, zaimportujecie takie kolorowanki i napiszecie do mnie: siema, mam dziesięć tysięcy takich kolorowanek w mega, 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 mega super cenie, ale musisz wziąć całe dziesięć tysięcy. No to ja te całe dziesięć tysięcy kupuję, wystawiam w hurtowni, wystawiam i to właśnie w ten sposób chcę działać, bardziej tak, bardziej tak paletowo, bardziej tak, żeby było mniej pracy z tymi klientami detalicznymi. I kolejna sprawa, Sunrise System. Dzwoń, wydzwaniali do mnie, wydzwaniali, wydzwaniali i w pewnym momencie poprosiłem o ofertę.
Popytałem kilku, kilka osób, niektórzy mają pozytywne opinie, niektórzy mają negatywne opinie. Napiszcie mi, jakie Wy macie opinie, bo ja tutaj chcę podpisać taką umowę, że start usługi od pierwszego lutego, całkowity koszt to tysiąc sto dziewiętnaście złotych netto miesięcznie, tu jakiś rabat, że umowa na dwa lata z zachowaniem trzymiesięcznego okresu wypowiedzenia. Ten trzymiesięczny okres wypowiedzenia będę negocjował, żeby mi dali na przykład miesiąc okres wypowiedzenia. Jeszcze tutaj zobaczymy. Jakieś tutaj po prostu chcą mi pozycjonować i reklamować tą moją hurtownię, a stwierdziłem, że dopieszczę tą hurtownię w styczniu i niech ruszy w świat, niech już się te linki kręcą, niech już się gdzieś to pozycjonuje, a zobaczymy, może akurat jakoś się fajnie trafi klient. Także będę Wam też chciał o tym opowiadać, jak to się rozwija. Tak jak na razie widzieliście, trzydzieści dwa zamówienia. Zobaczymy, jak to będzie dalej.